Okej, dobra. Pokażę wam zdjęcie z aparatu Smena Cosmic Symbol. To jest coś w rodzaju Smieny, ale to jest wersja eksportowa, jakbyście chcieli wiedzieć. A właściwie to możecie sobie przeczytać w internecie. Na eBayu da się ją kupić, już wam zdjęcie pokazuję. Pierwsze zdjęcie. Niestety nie mam skanera do negatywu. Zdjęcia były skanowane drukarką w rozdzielczości 600 dpi, 1000 albo chyba więcej. Chyba 1200 dpi. To troszkę zajmuje czasu, ale się opłaca. Dobra, pokażę wam. Jakie parametry użyłem? Miałem wtedy ładną pogodę, to już mówię. Przysłona F11, przysłona, mówię teraz o przysłonie, a czas 1 na 60 użyłem, aby było widać lepiej cienie. No, powiem wam, zależy gdzie i u jakiego fotografa drukuje się, bo jakbym drukował w innym miejscu niż u siebie w Kornwalii, bo jest inne miejsce w Newquay, gdzie starszy pan ma poprawną, no nie wiem, ma lepszą jakościowo maszynę do drukowania i powiększalnik, bo ja to drukowałem gdzie indziej i zdjęcia mogły wyjść lepiej. Zależy jak ustawicie aparat, miałem też dalmierz. Ale generalnie mówiąc, podobają mi się te zdjęcia. Ale byłyby nieco lepsze jakościowo, gdybym właśnie tutaj drukował. Tu w Newquay można drukować zdjęcia u tego pana fotografa. Ale niestety nie chciałem mi się jechać, bo mieszkam w St. Austell, a tu się jedzie prawie godzinę, ale żałuję, że do niego nie pojechałem. On dobrze drukuje zdjęcia. Jeszcze można w 2020 roku drukować zdjęcia z kliszy. Dobra, jedziemy dalej. Palmy mi wyszły ok. To jest ze Smeny Symbol. Tu trochę zamazane wyszło mi, bo musiałem drgnąć ręką. O, to akurat wyszło spoko. Dobrze, że facet nosił okulary tu, bo musiałbym edytować tę postacie w programie do edycji zdjęć. No powiem wam, nie robi takich złych zdjęć ta Smena Cosmic Symbol. Nie no, zdjęcia wychodzą spoko.